Siemano, z tej strony Barty, dzisiaj gramy w nowym sezonie siódmym. Jednak drugie plany, bo tu chłop leci. Dwóch chłopów tam poleci. Niech oni się tam biją. Bum. Co my dostaliśmy? To, to. Amo. Dobra, ja bym sobie poeksplorował, bo ja ogólnie dawno nie grałem w Fortnite, albo zbierzemy trochę maców. Ile to drewno da? Niech mu zostanie tak z pięćdziesiąt. Dobra. O, siedemdziesiąt siedem drewna. Mamy. six, siedem, widzowie, trend normalny. Oh shit, ale tam ktoś sprayuje. To ja wchodzę do krzaka, widzowie, i będziemy sobie kampić. O, pójdę do tamtego domku, dobra, idziemy, widzowie, tam. Ale tu jest skrzynka gdzieś. Dobra, jest. To, to. Części busa, dobra. Na przykład zadawajcie mi pomysły na granie Fortnite'a. Na przykład, nie wiem, gram pistoletem tylko. Dobra, lecimy sobie. O, widzowie. Ten za pistolet. To jest to, co ja lubię. Lecimy. Nie wiem, widzowie, ale tu zawsze leży pistolet. Nie, że mi w każdej gierce. Dobra, zabudujemy się tu, żeby nam tu nikt nie wrąbał się nagle. Ale sobie robimy i tu będziemy sobie ogólnie, bo ja lubię w tym sezonie sobie kampić. Nie wiem jak wy. Kur. Dobra.
Dobra. Podmieniamy te wszystkie ścianki na moje. Dobra. Dobra. Weźmiemy pompę. Build edytowane. Dobra. Czekajcie, widzowie, tylko sobie coś muszę w ustawieniach zmienić. Gdzie to jest? Nie, czekajcie, muszę sobie, a potem to coś zrobię. Na razie bym tu chwilę pokampił, zobaczymy. No. Jesteśmy w strefce. No dobra. Tu sobie poszedł ogólnie. Gdzie to jest? Tam idzie. No to idziemy. Tu już chłopów nie powinno ogólnie być. Lewa, czysta, prawa. Czysta. Lecimy. Nie wiem, czy tamte buildy nie są świeże. Dobra, widzowie, mamy top siedemnaście. Dobra, lecimy sobie. Dobra, lecimy sobie. Oh, shit. Z takiego upadku... Z takiego upadku niby zadało mi to dziesięć k?
Dobra, widzowie. Top czternaście. Nie wiem, czy tam się nie strzelali. Ale sobie tutaj. Tylko pytanie, gdzie oni się klepią. Jest top dwanaście. Zamknął te drzwi, nawet zedytował. Nawet zamknął się w daszku. Widzowie, chwilę pokampił. Czekajcie, muszę z... Nie, bo to jest... No dobra, dziesięć osób jest chyba. Jakby włączył widzowie na F P S. To. No dobra, widzowie, osiem osób. Nie wiem, nadal jestem w strefie przez czterdzieści sekund. Nie wiem, nie wiem, widzowie, co robić. Raczej mam jeszcze. Ale sobie. Normalnie widzowie, ale Siedem osób, widzowie, strefa goni. Goni, bo goni, bo jest już tutaj. Ale może to dwa byśmy zajęli. Nie no dobra, widzowie, ja bym trochę wyszedł sobie już. A mamy skrzynkę. Tam jest skrzynka. Mamy tam, ale tam. Oh shit. No prawie mam niby strefę. Dobra. Dobra, szukamy najbliższego krzaka, jaki może być. Dobra, biga lejemy. Tam są nasze buildy. Ja bym przeszedł, widzowie, gdzieś. Ale mam, mam. Pięć osób, widzowie, to pięć. Czekamy, czekamy. No dobra, widzowie. O, tam się klepił, dobra. Tam się klepił. Oj, cię batonownia. Mamy trzysta metrów do przejścia do strefy.
Dobra, musimy widzowie lecieć, bo to nie ma innego wyjścia w ogóle. Oj. Już tu ich się trójka nie bije. I gdzie oni się biją? Oni się tam biją. Widzę tego chłopa, on... Oj, idź. Spróbuję widzowie ich jakoś stąd, ale to... Dobra, widzowie, teraz albo nigdy le- jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra. Dobra, lecimy tym, bo ja to mega lubię. Oni będą musieli ogólnie uciekać. Po ile po dwa bije? Dobra, po pięć bije. To jest mega fajna miejscowa. Żeby tu się... Oj, jedzie ktoś, jedzie ktoś, dobra, widzowie, jedzie ktoś. Dobra, stawiamy. I będziemy sobie widzowie kampi. Oj, shit. jedenaście sekund, strefa leci. Tu jest. Oh shit. Nie! No nie, dobra. To wszystko widzę w tym odcinku. Na razie, siema.